Co do nas przyjeżdżał, mówił do Bartka: Gorol, Gorol, Gorol. I Bartek od samego małego jak był, to zawsze mówił: przyjechał Adik Gorol.
Nikuś przyjechał.
Ty nasze filmy oglądasz?
Oglądam, powiem ci szczerze, za bardzo mi się to zapodobało.
Ja?
Taki początek był, kurde, mega.
Staram się dla ciebie, Adik Gorol.
Mega.
Pakuje się na te ryby czy nie, bo nie mam czasu.
I no musisz zawsze se kawa przywieźć w 3 w 1, wiesz? Domin, powiedz mi to, kaj to jedymy dzisiaj?
Jedziemy pod Cieszyn, na takie małe stawiczki. A dzisiaj jeszcze bierzemy Tobiasza, a wiesz, że on jest na wózku inwalidzkim.
Tobiasza?
Nic nie wiesz.
To ja nic nie wiem.
Wczoraj do mnie dzwonił, że chce jechać z nami na ryby.
Ty, z kim się umawiasz na ryby? Ze mną albo z nim?
Jak się z tobą umawiam, to nigdy na staw nie umiem dojechać.
A to nie moja wina, że mi moja zawsze wyciągnie.
No to teraz do swojej baby miej pretensje, nie do mnie.
No, a z babą, że nie powadzony, to przez to na rybie jada.
Na drugi raz mi da twojej baby numer, to się z nią dogadam zamiast z tobą.
Dobre, wyślę ci, zaraz ci go wyślę.
Ty wiesz, gdzie w ogóle jedziemy?
Chyba nad stawy nad Czarnym Potokiem?
Byłeś tam kiedy?
Nie byłem.
Bo my tam byli, ale nie wiem, czy tam trafimy. Mamy jakieś namiary, Adik?
No ty masz namiary w telefonie.
Jak nie, to ja mam w nawigacji już to znalazł.
Jedziemy za tobą.
Dobra.
To jest koło Cieszyna gdzieś, nie? Tam jest tak kilka stawów, tam 3 czy 4 stawy.
Dokładnie, ze 3-4 stawy jeden za drugim.
Dobra, to śmigamy za tobą.
Zaraz ci go dam.
Prowadź.
Pierwszy ja wybieram miejsce.
<laughs>
Ty pierwszy się naucz chytać, a
<laughs>
Ty, zostaw synka, żeby sobie on wybrał miejsce, ja.
potem sobie miejsce wybieraj.
Ale on tam nie zjedzie.
Ja mam jeden plan na niego, nie? My mu to wszystko załadujemy, cały sprzęt i go tam zawieziemy, na niego załadujemy.
No dobrze, dobrze.
To znaczy, ja już wam powiem teraz, jak to będzie, nie? My się tu wszyscy jaromy, kurna, zajedziemy na miejsce, okaże się, że wszystko zamarznięte i pojedziemy tu tam obiad robić.
Na wielki kaliszok. Idziesz?
No, iść nie idę, ale mogę pojechać.
No to już to dawaj, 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 bo zima. Trzeba się rozgrzać.
Gospodarz wody tutaj zrobił takie specjalne, pierwszy raz to widzimy, specjalny podjazd dla inwalidów.
Tak.
Pozwolił mu tu przyjechać samochodem, mówi, w tym roku to dopiero zrobili.
Tak, tak. Tak.
I Tobi, no musisz powiedzieć dwa słowa, bo chyba pierwszy raz z takim czymś się spotkałeś, co?
Tak fajnie przygotowanego miejsca tak jeszcze chyba nie widział. Pan tu mówi, że jeszcze nie ma wszystko skończone, ale i tak jest naprawdę rewelacja. Zresztą chyba nie trzeba dużo mówić, widzicie sami.
Pozwolił mu nawet tutaj wjechać samochodem, żeby się mógł rozbić, bo już myśleliśmy, że będziemy przez te błoto go pchać, ale powiedział, że nie, że tutaj jest ustalone w kole, że inwalidzi mogą tutaj śmiało, śmiało tutaj przyjechać właśnie i sobie rozbić nad samą wodą, że nie musi przez te błoto ciść tego wózka. Grilla zostawimy u niego. Potem przyjdziemy, ci zrobimy kiełbaskę. I to, żebyś wiedział, że to jest swojska moja robiona.
Super, pełny wypas. O.
Spróbuj powiedzieć, że ci nie smakuje, to Magdzie to wszystko przekażę. A my idziemy się rozwijać z Adikiem, bo Adik już zaś pierwsze miejsce wybrał, nie? Widziałeś to, Tobi? Już wiem, że już tam nie łowię. <laughs> Ja, już, już, już musi być pierwszy na stanowisku, ja! Byle tylko mnie wyciulać.
Co on se myślał, że on będzie przy aucie stał, a ja będę patrzył na niego, co on robi? Jak najprędzej nad woda, na stanowisko, bujaj się.
Adik, ale powiem ci, że tu trochę nam będzie przeszkadzać tym. To woda tam spływa, nie? Ze stawu na staw. No trochę będzie hałaśliwie na kamerze, ale musicie to wytrzymać. Zaraz wam pokażę, co tu tak hałasuje. Stanowisko mamy wybrane. Na wodzie ani falki. Częściowo jeszcze tutaj mamy lód, ale to nie przeszkadza. My już z Adikiem się rozwijamy i zaczynamy pierwsze wędkowanie dziś. Jednak wam powiem, malutka zmiana. Miałem siedzieć koło Adika, ale stwierdziłem, że siądę na drugi staw i tutaj właśnie na spławik. Bo stwierdziłem, że Adik będzie mi płoszył ryby, on tutaj się chce rozbić, o. Całe stanowisko zajął.
A niech idzie i do życi, tak nic nie chyci i tak.
Nie, żeby Adikowi robić na złość. Nie, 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 nie. Patrzcie, patrzcie. Nie słychać tego odgłosu tej wody. A cały czas muszę mieć w głowie z tyłu, że nagrywam wam film. Więc chciałbym, żebyście coś słyszeli, co mówię. A tutaj popatrzcie, cisza. Pół stawu zamarzniętego. Spławiczki tutaj. A ja łowię na spławik, a ten na federa by mi tam ciepło do wody. Mam pszeniczkę zrobioną. Z zapachem, z miodem i na ostro. Podsypiemy pod tą tutaj, pod ten lód. I wam pokażę piękne brania na spławik. A co? Co tam, Adik, zaś podbierasz, Adiczku? Co tam podbierocie?
Ach, powiem ci tak, wiesz, ja nie jest przygotowany dzisiaj. Ja nie mam czasu, ja robię, robię. Ale widzę, że ty jest przygotowany, fajnie. Tu mamy żyto, pszenica, kukurydza, mady, białe, pinki. Ja wiedział, jak mam przyjść.
Adik, a niech ci służy, niech ci służy.
A jak chyta, to ci to powiem, że ty chycił.
Nie musisz, naprawdę.
Na twoje, wiesz.
Życzę ci, masz piąteczka.
Nara.
Powodzenia!
Nara.
Robimy pół kilograma zanęty, trochę peletu, trochę zanęty, dzisiaj taka. Dominik, ale Dominik, nie za dużo, nie za dużo, pół kilograma. Garść pszenicy, troszkę ziarenek kukurydzy, paczuszka pinki i będzie gotowe. Wymieszać, dodać wody i kuleczki pod spławiki. Jestem sam na stawie, widzę, że nikogo tutaj nie ma, więc na razie te trzy kulki zostawimy. Niech pracują. Teraz zakładamy przynęty na haczyk i po rybki. Haczyk prawie cały przykryty ziarkiem kukurydzy. To będzie pierwszy zestaw.
I tam, gdzie było nęcone. <laughs> Dominik. Nie tu, nie tu przy brzegu, tylko tam, gdzie było nęcone, kukurydza wpadła. I tam, gdzie było nęcone. Drugi rzut nie wyszedł. Dominik, idź do szkoły rzucania za stodołę. Kukurydza jeszcze jest. <laughs> Podejście numer 3. I tam, gdzie było nęcone. No, tą wędką. Podejście numer 3 nieudane, 2 nieudane, 1 nieudane. Ostatnie podejście, inaczej wędkę łamiemy. I tam, gdzie było nęcone. No, przestraszyła się tego. Przestraszyła się tego, że ją złamie. No i tak siedzimy i pilnujemy tych spławików. Elegancko. O takie coś nam właśnie chodziło. Widzicie to, jak zanęta pracuje, zobaczcie. Idealnie wymieszana. Tak właśnie ma bulkotać zanęta. Te suche części się wracają do góry, opadają na dół. Wracają do góry i opadają na dół. Tak jest właśnie prawidłowo zanęta wymieszana. Wiedziałem, kaj cię dać. Ja zmienił miejsce i pierwsza rybka już jest na spławik. Zanęta działa. Leszczyk chyba.
Leszcze i dają leszcze.
Adik, zaraz ci go pokorza, wiesz?
Leszcze i dają leszcze.
Najważniejsze, że jest pierwsza ryba. Tada! Adrian! Adrian!
Takie możesz chytać.
Zobacz, jak to robią prawdziwi mistrze, Adrian.
Poczekaj za chwilę u mnie.
Napij się kawy, ja, nerwuj się, nerwuj się. Ale zaraz sobie wziął cygareta i kawa sobie wyciągnął, nie?
Nie mam cygarety.
To jest pieron.
Nie mam. Taka dobro.
Przyjdę do ciebie na kawa za chwilę. Adrian, otworzyłem tą wodę.
Fajny, fajny. Możesz chytać dalej takie.
Byle niewielkie karpie, co?
Tak, tak, tak.
I do wody. Na kukurydzę się skusiły? No to spróbujmy na naszą pszenicę, którą gotowałem wczoraj.
Domin, <clears throat> mam taka propozycja. Nic nam nie bierę. Pójdziemy sobie tego grilla zrobimy. Coś zjemy, może genau coś będzie na wędkach.
Adik, zróbmy tak, no wędki musimy i tak czy siak wyciągnąć, bo jesteśmy za daleko od wędek, nie można tak odchodzić daleko. Ale pół godziny przerwy na śniadanie, co? On je za, widza, więc... To wyciągaj kije, domy je na bok, tylko je daj tak, żeby widzieli, że my nie łowimy, żeby nie było tam potem pretensji. Jestem za tym. Niech ta ryba se podejdzie do zanęty i zaczniemy za pół godziny znowu łowić. Tobi, łowisz coś?
Nic ani nie drgnęło na razie póki co.
A nie czujesz tak, że ci już żołądkiem szarpie? <laughs> Bo nam już z Adikiem ja.
No i namówiliście.
No, zrobimy coś, ogrzejemy się przy ognisku, nie?
Pewnie.
Pewnie, bo trochę zimnawo, jeden leszczyk tylko się trafił, wierz mi. Ale zaraz z początku, ty, ledwo co podnęciłem jedno branie, no i pauza. Tu jest też płytko, wiesz, my zaczęli tam szaleć z Adikiem, wrzeszczeć, Adik ryba, Adik ryba, no i te ryby chyba odeszły mi tam z łowiska, bo na rybach się siedzi cicho, a nie tak jak my zaczniemy się drzeć na cały staw, to chyba i ten gospodarz słyszał, że <laughs> ja mam jednego leszcza. Gdzie jest ten nasz Adik? Tu mamy przygotowane wszystko. Idzie orzeł. Siema orzeł! Idzie, zaraz zrobimy tutaj wszystko, przygotujemy. Drzewo mamy swoje, ale musimy patyki przygotować, żeby nabić kiełbaski. Do tego dołożymy drzewa. Naciąłem w domu. Adiczku, dla ciebie, żebyś nic nie musiał na rybach robić, żebyś czasem się nie rozgrzał. <laughs> A jak? No, zaś nie ma tej dmuchawy z gazem, nie, to już tak nie idzie łatwo ci rozpalanie, co? Może sobie więcej kartonów wziąć. I teraz szok, bo nie mieli noża, ani jeden, ani drugi, żeby przygotować patyki, a tutaj od siostry dostałem na prezent. O, Dominik, mały rekin, scyzoryk szwajcarski. Teraz ja przygotuję sobie drzewko, a oni będą palcami grzać.
Palca nie uwal, wiesz?
Adik, dla ciebie to zrobię, ty masz 9, to ci starczy.
No, potem zaś uwali palec, co za auto kupi.
Masz jeden dla ciebie, se go naostrugosz. Ja sobie zrobię takie widełki, wiesz, żeby mi nie spadały.
<laughs> To zawsze mnie wyczasko.
Popatrz, Adik, jaki ostry, jak przygotowany, zobacz. Popatrz. Ucz, synu, ucz się.
Powiedz mi, co ty na tej grubie tam robisz? Chyba do patyki ostrzysz.
Idealny, jeszcze jeden dla Tobiasza. Tobiasz, bo z nami to tak jest, wiesz, że my możemy ci zabezpieczyć tam jakieś ognisko, jakąś kiełbaskę, ale na ryby nie licz. <laughs> My tutaj full power, ale ryby to tak rzadko, rzadko kiedy.
No, mi już tej masy starczy, nie? A wy mi tu jeszcze taki... Znaczy, nie narzekam oczywiście, nie? Ale ja będę jak ta kiełbasa wyglądał za chwilę.
No, Adika nie przybije z tym brzuchem. A jak wciąga.
To są lata ciężkiej pracy.
<laughs> Adik na to już 40 ile? 7 lat hodowałeś ten brzuch, nie?
No, hoduję go tak.
<laughs> Ale już się cieplej zrobiło, nie powiecie mi tego, nie? Przy ognisku to jest inna baja, nie?
Ale to jest całkiem, całkiem coś innego.
Zawsze choćbyś nawet tylko widział tak z 10 metrów ogień, nie wiem czemu człowiekowi się robi cieplej, nie?
No.
A to my na zima, wiesz, robili taka swojska z Magdą, z Olą, z Sonią, z Tomkiem, cała rodzina. Robiliśmy swojskie kiełbasy, tak, tylko jeszcze muszę nad wędzarnikiem popracować, bo to są na razie surowe białe, wiesz.
Wędzarnik przyjdzie, Adi, przyjdź pomóc murować.
No ja, tak będzie Adik, bo Adik to jest budowlaniec, musicie o tym wiedzieć, że to jest taki typowy budowlaniec.
<laughs> Jako? Jako?
I on tam będzie mi murował taki fajny, powiedział mi, że zrobi po koleżeńsku, ja już to widzę, nie? On nawet pieniędzy nie chce, Adik, nie? No nie potrzebujesz pieniędzy, Adik, nie?
No, tak, jak godosz.
No, to tylko o ta kasa się tak w życiu chodzi, powiedz mi.
U Tobiasza też robię za darmo. <laughs> Sezon grillowy otwarty. Zakończony będzie w grudniu.
Adik, my wszyscy czekamy, aż ty to ugryziesz. <laughs>
Ja mam takie wielkie gęby.
A, tu pochwal chleb od mojej żony, bo piekła sama w domu, pochwal.
No może być, ale jest trochę twardy.
Ty gizdzie, ty.
No, ale może być.
Ja jej wszystko powiem.
Na drugi raz dostaniesz sama kiełbasa, będziesz kurna palce se parzył.
Adik, pojodłeś ja? Idziesz już chytać rybki?
Ja już idę chytać.
To czekamy na pierwsza ryba twoja w tym roku. Tobiasz tu jeszcze powiedział, że się ogrzeje trochę przy ognisku. To ja idę za Adikiem, bo ja nie mogę być gorszy, nie? On tam już będzie łowił ryby, a mały rekin nic. Ha. Zaraz mu pokażemy szkołę, teraz pokażemy mu, jak na spławik się łowi ryby. Ciekawe, czy już podpłynęły jakieś rybki do nęconego miejsca. Zaraz to sprawdzimy. Oczywiście wędki poplątane, nie może być inaczej. I rzut. Tam, gdzie było nęcone.
No nic, widzowie, wam powiem, że jeżeli chodzi o ryby, to się nie postaraliśmy dzisiaj. Bardzo słabo, jeżeli chodzi o Adika i o Tobiasza, nie mieli ani brania, ja miałem 5 brań, z tego 4 to dziubnięcia jakieś. Jedną rybę żeście widzieli. No i na tym skończymy wędkarską naszą przygodę na tych paru stawach tutaj koło Cieszyna, ale wam powiem tak. Obiecuję, bo już rozmawiałem z Adikiem, obiecuję, że przyjedziemy tutaj, jak będzie ładna pogoda, jak się zrobi zielono i połapiemy tutaj rybki. Obiecuję, naprawdę. Więc cierpliwości, za chwileczkę tu wracamy. Adik, na wiosnę ja siadam tu, w tym miejscu. Żebyś wiedział, żebyś nie przyjechał nad ta woda i tu pierwszy z kijami nie przyleciał.
Ja to już pierwsze te miejsce widział, wiesz?
A ty żeś zaś pierwszy, patrz, ja se tam będę pod to drzewo będę se ciepał.
<laughs> Już to pod sama wyspa się tam będę ciepać.
Ja tu siedzę, ty powiedziałem ci.
No ale ci miejsce na czterech. Dwa, dwa.
Ty tam idziesz z synem, bo ja tak, będę se tu obserwował ptaszki, jak wchodzą do budki.
Mhm.
Tej tutaj.
Żebyś tam palec nie wlózł. <laughs> Ty.
Tu będę se siedział i pod te drzewo tam będę rzucał, o.
Ciepej, ciepej.
Tam będziemy mieć ryby.
Tam będą leszcze.
Mogą być, ja uwielbiam leszcze. Leszcze są pyszne w occie.
No.
<laughs> Takie kuleczki.
Dobre. Ja wam co wam powiem, to wam powiem, zima mnie i da wędki pakować.
Już się poddajesz, ja?
Podaja się, bo mi zimno.
Pokaż, pokaż. Tak, aha, jeszcze zawiodłeś widzów, muszę ci powiedzieć, zawiodłeś ich. Wszyscy liczyliśmy na to, że wyciągniesz rybę, a ty?
Ale kiełbasa była z różna.
Tobiasz, bardzo cię przepraszamy, że w taką sytuację się wzięliśmy, że nie daliśmy ci połowić, bo nic nie brało. Ale obiecałem z Adikiem widzom, że my i tak tu jeszcze przyjedziemy na wiosnę, pokażemy, że tu są ryby, no i też cię zapraszamy.
Dziękuję bardzo, na pewno skorzystam. Nie wierzcie internetowi, oni te ryby chyba sami wpuszczają se do siatki i potem wieszają na haku.
Tak jak gadasz.
To mamy nurków, na nurkowie będą już na wiosnę, nie martw się.
Tak jak gadasz.
Tam specjalnie po drugiej stronie siedli, żeby nie było widać, jak je tam podwieszają szybko.
Ale już się wadził o miejsce, wiesz, następnym razem.
Na razie to ja słyszę, że ty się wadził.
<laughs> Ja go znalazł.
Więc poczekamy, aż się tu zrobi zielono i damy ci znać kiedy i przyjedziemy tu na to same miejsce.
Dzięki bardzo. Dzięki, Adik.
Ty sobie wybierzesz te miejsce, nie, bo to już jest zaklepane do ciebie, a my będziemy łazić po wodzie.
No trudno, nową szkoła z tego miejsca.
Nie ma problemu.
Możecie kombinować dalej.
Bardzo nas to cieszy.
Cytując klasyka.
Bardzo nas to cieszy.
Widzimy się na wiosnę.